Cześć kochani, witajcie na kolejnym odcineczku i dzisiaj zapraszam Was na zdrapeczki takie jubilerskie, czyli mamy brylanty, rubiny, szafiry i deluxe siódemkę, bo wiecie, ma tutaj takie diamenciki w tej siódemce i tutaj zdrapujemy diamenciki, także w takim klimacie jubilerskim przygotowałam zdrapeczki, także wkład to 50 zł. Także zaczniemy, no oczywiście brylanty na koniec, także zaczniemy może od tej najnowszej, czyli rubiny szafiry i później weźmiemy siódemeczkę deluxe. Ta zdrapeczka jest z numerkiem 7 i poza liczbami szukamy oczywiście tych sztabek bądź tego kuferka. No, na razie ta zdrapka mnie nie lubi, także mam nadzieję, że coś tu się w końcu zmieni i da jakąś fajną wygraną. I sprawdźmy, jakie tu liczby wygrywają. Mamy 39, 2, 31, 23, 59 i 46. I gdzie te liczby? Tutaj, dobra. 24, 35, 44, 51 i tu mamy 32. Ok, dalej mamy 52, 13, 55, 26 i 41. Dobra, dwa rządki za nami, lecimy z trzecim. I co tu mamy? 22, 17, 14, 37, 53 i ostatni rządek mamy 43, 11, 47, 49 i ostatnia szansa 54. No to zdrapka dalej mnie nie lubi. <laughs> JY, dobra. No to nie gniewamy się i lecimy z następną, czyli z siódemeczką Deluxe z numerkiem 24. No i oczywiście szukamy siódemki. Takiej, wiecie, czarnej bądź takiej lekko fioletowej. A mamy tak, czwóreczkę, piątkę, szóstkę, ósemkę, trójkę, dwójkę i dziewiątkę. Niżej mamy dziewiątkę, czwórkę, szóstkę, ósemkę i dwójkę.
5, 8, 1, 2 oraz 6. I ostatnie trzy szanse mamy 9, 3 i 5. Także niestety ta zdrapeczka również jest przegrana. Kontrolne mamy różne. Tu widzę O, ale nic więcej nie widzę. Dobra. I tak siódemki nie widać. Także zdrapeczka leci do przegranych i lecą brylanty teraz. Ostatnio fajnie się u mnie spisała, także pomyślałam, że wezmę zdrapeczka z numerkiem 8. Też sama wybierałam. No i co, szukamy oczywiście trzech takich samych symboli, trzech brylantów, które pomnożą razy 2, bądź trzech koron, które pomnożą razy 5. No i bonusik, czyli szukanie kwoty. Dobra, posprzątamy i lecimy. Gra pierwsza. Mamy koronę, <gasps> drugą koronę, no i perfumki. Ajajaj. Fajny początek tutaj. Ok. Ok. Gra druga. Mamy zegarek, zegarek i okulary, ale zwodzą od początku, zobaczcie. Dają po dwa. No, tu już dali kapelusz i kolczyk. Dobra. No to gra czwarta. Mamy naszyjnik i lustro. No to teraz gra piąta. Mamy trofeum i portfel. Dalej mamy brylant. No i garnek, kurczę. Szkoda, że nie trzy brylanty, to by było, wiecie, razy dwa. Złoto i dzwonek. Róża i tron. Worek i szminka. Podkowa. Pierścionek. Ok, teraz mamy klucz, drugi klucz i oj, i torebkę. No dobra, trudno, szukamy dalej. Mamy świnkę i torebkę. I ostatnia na tej stronie mamy naszyjnik, naszyjnik, aj kurczę, i lusterko. No dobra, no to przechodzimy na drugą stronę.
Trochę wyczyścimy tutaj. O, dobra. No to szukamy teraz po prawej. I co tu mamy? Worek i pierścionek. Portfel i garnek. Safe, safe i... Aj, kurczę, okulary. No ciekawe, ciekawa. Jestem tych brylantów, czy coś tutaj znowu się uda wygrać. Bo coś tracę tą nadzieję. I chyba jubilerski odcinek będzie zamiast bogaty to biedny. Klucz i kufer. Na razie nic tu nie wpada. Czekolada i kolczyk. Perła i prezent. Gra 22 mamy safe i kufer. 23 mamy kapelusz i różę. 24 trofeum i worek. Ok, 25. Zbliżamy się do końca. Wygranych niestety tutaj nie widać. 27 jest brylant. Aj, i perfumy. Dalej jest tron i róża. Przedostatnia gra podkowa. Podkowa, no. Ale patrzcie, jak ona jest tutaj rozlana taka. Te napisy i nadruki są takie, jakby tusz się rozlał. Okej, to co? Sprawdzamy, czy będzie ta podkowa. No, czekoladę. Ajaj, ostatnia gra. Moneta. Aj, i torba, czyli już tu nie będzie. No to szansa. Ostatnia to bonus. A mamy księżyc. No to niestety te brylanty są puściutkie. Gdzie tu kontrolne? Tu nie ma. O, tu mam B i S. Także jubilerski odcinek. Kurczę, nie był bogaty, a biedny, bo 50 zł poszło do kosza. <laughs> Wszystkie zdrapeczki były puste. Także niestety, wiecie, raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale to nic. Ja się tam, wiecie, nie denerwuję, nie przejmuję, nie poddaję, będę szukać dalej. Także co, kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania, komentowania oraz lajkowania. I widzimy się w następnym odcinku. Także buziaki, pa!